Witam Was serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem zajmiemy się etui obrotowym do Samsunga Tab 4. Serdecznie zapraszam. Tak więc przechodzimy do samego produktu, jakim jest etui obrotowe. Jest ono wykonane z ekoskóry, dosyć dobrze spasowane. Po okresie 3 miesięcy użytkowania nadal sprawuje się bardzo dobrze. Praktycznie nie widać uszkodzeń. Etui w środku jest pseudozamsz. Tak więc myślę, że będzie to chroniło nasz ekran przed uszkodzeniami, gdyż gdy zamykamy właśnie etui, zamsz będzie dotykał właśnie pokrywy naszego tabletu, czyli ekranu, i możemy to zabezpieczyć tutaj właśnie gumką, która jest umieszczona właśnie na jednym z rantów samego etui. Chroni to przed otwarciem tabletu, z otwarciem etui i ochronieniem właśnie naszego tabletu. Oprócz tego możemy właśnie tutaj obracać naszym ekranem w horyzontalnym, jak i wertykalnym położeniu, chociaż położenie pionowe jest dosyć słabe w tym modelu, ponieważ przy obciążeniu tabletu samo opada, lecz w poziomie już się sprawuje znakomicie i możemy działać, oglądać, pisać, zmieniać strony. Tak więc tutaj to położenie bardzo dobrze się sprawuje i mogę to polecić. Tak więc już Wam pokazuję, jak łatwo możemy zamontować właśnie tablet w samym etui. Kładziemy sobie etui, kładziemy nasz tablet i lekkim naciśnięciem szybko wskakuje nam właśnie w etui i tutaj właśnie możemy sobie obracać jak nam pasuje. Tak więc w bardzo prostym chwycie możemy zamontować nasz tablet i zobaczyć, jak to ładnie się prezentuje. Tak więc to chyba na tyle, taka dzisiaj krótka recenzja i prezentacja samego etui obrotowego. Jeżeli ktoś się zastanawia nad zakupem właśnie etui do tabletu, gorąco mogę polecić ten produkt. Jedyny mankament po użytkowaniu to tutaj przegub, który łączy właśnie część obrotową z klapką tylnią, z wspornikiem. Po użytkowaniu 3 miesięcy widać drobne, drobne uszkodzenia, naruszenia materiału, lecz nie przeszkadza to w żadnym użytkowaniu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i zachęcam do subskrybowania kanału.